3, 2, 1.
PlayStation Mag.
Kolejne, tym razem majowe wydanie PlayStation.mag. Niebawem w zasięgu ręki. Zapowiedź Ninja Gaiden Sigma 2. Czy rzeczywiście będzie taki dobry, jak go malują? Poza tym czeka na was obszerna informacja o pojawiającym się Fight Night Round 4 i świetnie zapowiadający się Wolfenstein. Co kryje się tak naprawdę pod Street Fighter 4? Mydlenie oczu czy najlepsza bijatyka platformy? Dodatkowo przeczytacie recenzję Stormrise, Resistance Retribution i wiele więcej. Już w dniu premiery, do pobrania z oficjalnej strony. Pierwsze wrażenie po beta testach Fat Princess. Będzie hitem? Dodatkowo poznacie kontynuację wydarzeń z archiwów Sony oraz zwycięzców konkursu z zeszłego miesiąca. Na sam koniec czeka artykuł niespodzianka dla fanów PSX. Już od 20 maja do pobrania na oficjalnej wizytówce
PlayStation Mag.